Siema. Spałam cztery godziny, wysprzątałam dzisiaj starą chatę z ekipą sprzątającą. U Gimpera siedziałam do drugiej, wróciłam do domu o trzeciej. Mówię, idę spać, padam na ryj. A Remek krzyczy i mówi tak, ale kuweta elektry- ta automatyczna nie działa. No i Remek mówi o trzeciej w nocy mnie woła, ja już w łóżku. I Remek mówi tak, Kasia, bo automatyczna kuweta nie działa. Siedziałam nad nią pół godziny, próbując ją zresetować, po czym wypięłam ją z gniazdka, podłączyłam z powrotem i działa. I wróciłam do łóżka. Ja mówię, ja pierdolę. O czwartej poszłam spać, ósmej wstałam, pojechałam kurwa na tą drugą chatę, bo dzisiaj ją oddawaliśmy. Wyniosłam tyle śmieci jeszcze stamtąd, panie sprzątały, ja wynoszę śmieci, wyrzucam rzeczy, pakuję to. Kurwa sobie myślę, nie, nie, nie. Jeszcze w międzyczasie pracuję.
Cześć Kasia, co
Ja w międzyczasie tak. Ktoś do mnie dzwoni, mówi tak, no Kasia, tu musisz przygotować ofertę dla tutaj jednego z klientów na taki taki budżet. Mówię, dobra, już to robię. Jedną ręką wynoszę śmieci, kurwa, drugą piszę ofertę. O piętnastej przyjechał Remek, ja mówię, Remek, umieram. On mówi tak, zrób se dżemkę. Zrobiłam se dżemkę na pół godziny. Obudziłam się po pół godziny i tak jak zostawiłam wszystko, tak wszystko było do zrobienia dalej. Więc obudziłam się jeszcze z poczuciem winy, że zmarnowałam pół godziny. O osiemnastej przychodzą właściciele mieszkania, żeby to oddać. A mamy takie zniszczenia w tej chacie, że dobrze, żeby chociaż posprzątane było. I chuj, i tak nie posprzątaliśmy wszystkiego. Kanapa jest do wymiany, ta z mojego pokoju, bo Emet ją odrapał i Rysiek też. W sypialni łóżko jest tak samo odrapane, bo tam było też skórzane obicie łóżka. Jedną szafkę Remek rozjebał, drugą szafkę Remek rozjebał. Pokój Remka jest cały kurwa do odnowienia, bo on tam rzeczy jakieś do ścian przyklejał. Wszystkie krzesła w kuchni też są skórzane i też do wymiany. Jeszcze nie wiemy, Michał, ile jest dopłaty za zniszczenia. Zostawiliśmy całą kaucję, dopłaciliśmy jeszcze trochę. Pani ma tu podliczyć, zobaczyć, ile to wyjdzie, czy bardziej się będzie opłacało kupić nowe, czy naprawiać. I, i ma nam dać znać. Zapierdalałam cały dzień. I wiecie, co jeszcze jest najlepsze? Perspektywa na jutro nie jest kurwa lepsza, bo będę znowu zapierdalać cały dzień, bo zwieźliśmy kurwa resztę rzeczy i się okazało, że to jeszcze są dwa samochody kurwa rzeczy, które jeszcze trzeba w tej chacie jakoś zagospodarować, rozdysponować. Kurwa, nie wiem, nie wiem, co z tym zrobić. Więc jeszcze jutro zapierdalam. A co jest najlepsze, to pojutrze będziemy mieć tu parapetówkę z taką rodzinną i Katarzyna musi jeszcze jutro iść na zakupy, wymyślić, co ugotujemy. Muszę jeszcze przygotować kolację chyba dla siedmiu osób, tak. W tej spalonej kuchni, co by było jeszcze ciekawsze. Więc pierwsza parapetówka będzie w spalonym domu. Jeszcze Paromaxil mnie zwyzywał na Twitterze i chuj mu chodzi. Dlaczego? Pokazać nie mogę, bo komentarze są bardzo niecenzuralne. Dobra, to wam mogę, tyle wam chyba mogę pokazać taki wycinek. Napisał tak: y, ja się nie maluję na co dzień, żeby jak będzie okazja robić szał. Jest moje zdjęcie z turnieju, jak sobie siedzę i sobie myślę. Ale ja nie byłam pomalowana. Czajcie, że przyjeżdżam pod ten klub, gdzie oni grali koncert, no i tak patrzę, że składają już te walizki z tym nagłośnieniem. Mówię, kurwa, nawet się nie zobaczyłam z ludźmi, nie? I patrzę, Gimper wychodzi, ja mówię, o, zdążyłam. A on mówi, no właśnie wychodzimy, możesz Wsiadać do Ubera z nami, bo jedziemy na after party. Mówię, no dobra. I tyle kurwa zdążyłam. I potem siedzę przez całą tą imprezę później jak siedziałam, to ludzie mówili, jak ci się podobał koncert, jak ci się podobał koncert? A ja mówię, no nie zdążyłam. A mówią, czemu? Ostatni koncert Gimpsona, zajebista zabawa, co robiłaś w tym czasie? Ja mówię, no wiesz, grałam turniej szachowy. Jak to kurwa brzmi w ogóle, nie? Ale kurwa tak szczerze, jak zrobili sold out w godzinę, to ja myślę, że oni wrócą. Duet Gimper i kolega Ignacy jeszcze kiedyś powąchają deski sceny. I wydaje mi się, że to też ludzie trochę tego oczekują. To słyszałam właśnie, że Rewo ponoć bicki na scenie pokazywał. Czy twój atak na Karolinę był zaplanowany? Oby ze swoją głupią koleżanką Nawcią zaatakowałyście ją, aby jej popsuć wydarzenie, które prowadziła. Co? Tak, tak, dokładnie taki był nasz plan. Knułyśmy tą intrygę od miesięcy, by w końcu się urzeczywistniła. I chuj, co teraz zrobi? Jestem ciekawa, jaki proces myślowy teraz zachodził tego człowieka w głowie. Niech mnie dzisiaj ktoś jeszcze zapyta o mój ulubiony trunek alkoholowy, czy będzie dzisiaj tornado, żebym ten... Zakręcimy sobie jakąś skrzynką jeszcze. W ogóle to zapromujemy jeszcze hazard dzisiaj.
Łota się?
Tak, tak, dobrze słyszałeś, tak. Dzisiaj mam mood, mam mood dzisiaj. Robimy tornado, otwieramy skrzynki, k***a, jutro, ma, jutro nie będzie. Powiem wam całą pra- prawdę o tej zgniłej branży. Brudy na wszystkich dzisiaj wyciągnę. Co myślisz na temat tego, że osoby, które zarabiają na swoje pierwsze mieszkanie, rywalizują z klasą średnią wyższą, czyli osobami, które wrzucają sobie w portfolio dwudzieste, trzydzieste mieszkanie pod wynajem? Słuchaj, trochę tak działa wolny rynek. Ja, ja nie mówię, że to jest super, nie? Ale jeżeli ktoś ma pieniądze i chce sobie kupić mieszkanie, to inny ktoś, kto też ma pieniądze i chce kupić mieszkanie, szanse mają taką samą, no, na kupienie mieszkania. Dlaczego jak ktoś, yy, kto ma kasę, to ma nie inwestować? No właśnie. To bez sensu mi się to wydaje, w sensie, bo ja też bym na przykład nie kupowała mieszkania, gdyby to nie była najbardziej opłacalna i najbezpieczniejsza inwestycja, jaką mogę zrobić. Inwestowałabyś w nowe mieszkanie do ogarnięcia i na wynajem, czy kupiłabyś gotowca? Bym kupiła gotowca, w życiu nie chcę przechodzić znowu przez ten proces wykańczania mieszkania, popierdoli mnie. To, to jest... To, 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 Jakie odmawiasz współpracę? Najczęściej odmawiam współpracę z firmami, z których bym nie skorzystała, gdyby mi za to nie zapłacono. To jest takie ogólne kryterium, że jeżeli na przykład ktoś mi proponuje współpracę, żebym na streamie siedziała w słuchawkach dousznych, a ja bym stwierdziła, kurczę, zwykle w dousznych mam tak, że boli mnie ucho szybko, że jest takie, nie lubię mieć w uchu czegoś. I to były takie typowe douszne, tanie słuchawki, po których mnie boli w uszach, nie? No powiedziała, nie chcę, nie chcę, dzięki. Robisz ten prezent Gimperowi? Tak! Gimper się mega ucieszył na mój prezent i zrobimy Gimperowi grę terenową. Musi mi tylko podać na ile osób i mniej więcej przybliżony termin i mu robię grę terenową i powiedziałam mu, że też może ją streamować, bo mu możemy pożyczyć na przykład plecaka do I R L-a i może sobie ją streamować na Kicku, więc ofiaruję mu jako prezent, ofiaruję mu content.
Kasia, czy mama dalej daje kompot na hasło Kasix? Tak, jeżeli pierwszy raz pójdziecie odwiedzić Żaczek, bo potem jak was zapamięta, to powiedziała, że już nie będzie wam dawać. Ale jak pierwszy raz pójdziecie odwiedzić Żaczek i powiecie, że przyszliście tu, bo Kasia wam kazała, to dostaniecie kompocik. Więc zapraszam was serdecznie do Żaczka. Bar mleczny Żaczek w Krakowie. Możecie iść, tam jest moja mama, będzie się cieszyć. Ja tam ostatnio pracowałam z nią, nie? W sensie pomagałam jej tam na sali, starałam jej stoliki, wydawałam tam zamówienia i ludzie normalnie przychodzili i mówili, kurwa, czy ja jestem w ukrytej kamerze? A ja komuś pierogi zaniosłam, nie? Tam wy, wy, wydawka jest. I czy jestem w ukrytej kamerze? Ja? Nie, to pana pierogi. A ja mówię, i czemu, czemu w ukrytej kamerze? On mówi tak, kurwa, nie spodziewałem się, że streamerka będzie mi pierogi przynosić. Ja mówię, no widzisz. Więc czasami można mnie tam spotkać, może czasami tam komuś zupkę przyniosę. A jak będziecie mi niemili i będziecie mnie obrażać w internecie, to wam napluję do pomidorowej. No, ja sobie zapamiętam, zapamiętam. Fafik, narysuj na TikToka domek z ogródkiem, z pieskiem i ze słoneczkiem. Boże, dzieci są takie urocze. Nie powinny mnie słuchać, bo ja przeklinam. Jak przychodzi do mnie takie, podchodzi taki mały bąbelek, dzieciątko takie małe, to ja mówię, Boże święty. I widzę jeszcze mamę, rodzica, który mówi, o proszę pani, bo tutaj syn by chciał sobie, czy tam córka. I mama prosi, że może, czy może zdjęcie. Ja mam taką ochotę powiedzieć tej mamie, proszę pani, proszę wygooglować moją ksywę i zobaczyć, czy jestem odpowiednia, odpowiednią osobą do oglądania na wiek pana, pani syna. Od ilu się powinno mnie oglądać? Ja myślę, że tak szesnaście plus, bo nie powiedziałabym, że to jest taki content tylko dla dorosłych. No nie jestem, nie jestem family friendly, no. Na innych platformach tak, na YouTubie czy na TikToku spoko, ale na streamie bezpośrednio szesnaście plus. Sądzę, że większość ma mniej niż szesnaście lat, na sto procent nie. Większość moich widzów, ponad połowa moich widzów jest na pewno pełnoletnia. I za pięćdziesiąt bitsów.
Jak sądzisz, czy mówienie rodzicom, że jest się gejem i ma się chłopaka w momencie, w którym oni cię utrzymują i są homofobami, to dobry pomysł?
A to ty! Nie. To jest dyskusja, której nie masz prawa wygrać. Ona w twoim życiu nic nie zmieni. Oprócz twojej wygody, że ewentualnie myślisz, że kiedy twój związek i twoja orientacja będzie jawna, to że będzie mógł twój chłopak przyjść do ciebie i siedzieć ze tobą. A to jest nieprawda. Prędzej cię rodzice na prostujący obóz karny za, zapodają, niż zgodzą się, żeby kolega do ciebie przyszedł, więc nie... To jest po prostu bez sensu. Bez sensu to jest. Wyprowadź się, to jest tak. Dopóki mieszkasz pod moim dachem, żyjesz zgodnie z moimi zasadami. To jest zasada, która była u mnie w domu. I wydaje mi się, że ona jest w każdym domu. Więc jedyne wyjście to zmienić dach. I nie mówię tu dosłownie, to jest przenośnie. Jakieś porady, co y, dalej, gdy właśnie skończyłam szkołę? Wiadomo, jeszcze matura. Ale co potem? Bo nie wiem. Na studia nie wiem, czy chcę. Nawet nie wiem jakie. Do pracy nie wiem jakiej. Ja nie wiem, co ze sobą zrobić. Oliwka, po pierwsze ważne pytanie. Czy twoi rodzice cię dalej będą utrzymywać, jeżeli nie pójdziesz do pracy? Czy masz rodzicielskie źródło utrzymania? Ja miałam. Powiedzieli, że mogę zostać tyle, ile potrzeba. To Oliwka, idź na studia. Nie po to, żeby zdobyć papier czy edukację, bo to nic nie daje, ale Idź na studia. Przedłuż se te lata niewinnej młodości, póki jeszcze kurwa możesz. Nie zastanawiaj się, co będzie w przyszłości, bo ja ci powiem, co będzie w przyszłości. W przyszłości będą rachunki, podatki, praca, zbieranie na kredyt i chuj. I plecy cię będą boleć. Idź na studia. Weź te zarządzanie. To jest ogólny kierunek, każdy się tam świetnie bawi. Jeżeli nie wiesz dokładnie, co chcesz robić. Idź na zarządzanie. Ja byłam, super się bawiłam. Dobra, mamy takie coś. To jest szklana podkładka. Bardzo ładna. I co najważniejsze, będzie łatwo ją utrzymać w czystości, bo jako konkurencyjny wybór mamy aktualną podkładkę, która nie jest szklana. Nie mamy jej długo, prawda? Wygląda tak. No i co? Ja ją próbowałam już czyścić jak coś, bo przy przeprowadzce ją czyściłam. Ona już była myta. Nie jest źle jak na twoje standardy, no bo była myta. I teraz tak, jak byście to widzieli? Może zostawić tą podkładkę pod spodem, tą dużą, i na nią położyć szklaną, czy zostawić drewno i jesteśmy w naszym drewno era, drewno era. Dawno nie widziałam w ogóle tego biurka, w sensie drewna na tym biurku, a jest bardzo ładne, takie jasne. Wypier... starą. Co ty na giveaway dla widza? Albo, o, mogę jej użyć pod kuwetę dla kota. Sprawdźmy tą. Ej, dobrze to wygląda. Ej, fajne. Ej, fajne to jest. No, fajne. I teraz tak, mamy tą klawiaturę, albo znów mamy wybór. Ta albo ta. Dobrze, to mamy wybraną klawiaturę. Chociaż to też fajna, taka leciutka była ten. To podłączam tą. Sprawdzam, czy działa. O kurwa, dobra, to klikanie. Ta też ma spoko, ale dobra. Porównanie klikania, porównanie klikania robimy. Ta lepiej klika. Biała idzie na backup. Co jeszcze, co jeszcze? Tu mamy do rozpakowania. A, to co Remek chciał ukraść. O kurwa, to jest połączone. No dobra, do czego ja to mam podłączyć? Do komputera? O kurde, on chce do komputera być podłączony. Dobra, spróbujmy to. Uuu, ale to świeci, a wy nie widzicie tego tak dobrze. Mam dużo lampek tu. Czekajcie, wyłączę lampki tam. O, jeszcze tą wyłączę. O, teraz widzicie, jak świecą. Fajne, dobra, co można z nim jeszcze zrobić? Tu jest jakiś klik. Aha. Aha, aha, okej. Czyli to tak. Naprawdę chcecie to twoje pięć minut? Naprawdę chcecie to oglądać?
Ja byłam w, na castingu do Twoje pięć minut dwa. Wiem jak to...
Serio?
Tak, i my się poznaliśmy tam w ogóle.
O nie, najgorzej!
Obserwujących przybyło
Najgorzej, jak się już z kimś poznałeś i on cię nie pamięta. Ja tak zawsze ludziom robię. Widzę się z ludźmi i to mówią, cześć Kasia. A oni, my się już znamy. A tak, o kurwa, sorry. O Jezus. No nienawidzę, ale wiem, że zawsze to robię. Zawsze to robię. Ja, ja po prostu nie zapamiętuję ludzi. Do mnie jak ktoś podchodzi i mówi, cześć Kasia, to ja mówię, siema! I często to są widzowie, a ja nie wiem, że ja ich nie znam. Udaję, że ich znam, bo wydaje mi się, że to są jacyś znajomi, których mijam, których gdzieś już poznałam. I ja mówię, siema! Oni na przykład mówią, uwielbiam cię oglądać na TikToku. A wtedy, a, czyli to widz. Ja mówię, no to fajnie, fajnie, no. I idę dalej.
Jak byś nas przekonał, że powinniśmy ciebie wybrać?
No to jestem totalnie po...
pojebaną osobą, w sensie pozytywnie pojebaną osobą oczywiście, wiecie.
Ej, a nie przeraża was ilość osób wyrzekających się, że zrobię wszystko, co mi każecie, będę taki, jak chcecie i takiego podejścia na zasadzie poniżcie mnie jak chcecie, a, ale tylko mnie weźcie.
Co ty byś chciała, yy, Klaudia, w świecie zmienić?
W świecie, no na pewno by chciała, żeby śląska gotka była językiem, a nie ino dialektem.
A co to zmienia? Miałam to pytanie w... jak robiłam ten test na My Politics i było, czy, czy śląski powinien być jako tam jakiś język, coś tam mniejszościowy, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Mówię, obojętne mi to kurwa, że językiem, a nie gwarą, ale co to zmienia? Głównie chodzi o kulturę jakąś, żeby jej zachować, były słowniki i tym podobne. Ale to nie mogą sobie zrobić słownika bez tego? W sensie, czy to, że to jest uznane jako dialekt, a nie jako język, jest przeszkodą, żeby zrobić słownik? Czy żeby kultywować jakąś tą kulturę? O dofinansowanie chodzi. Aha. Bo my na Kaszubach mamy w szkole lekcję kaszubskiego. A kaszubski to jest język czy dialekt? No to niech śląski też będzie językiem, komu to przeszkadza?
Ja nie pokazałem w ogóle siebie, serio, w ogóle.
Ej, a damy mu szansę jeszcze?
B- Proszę cię.
Damy mu szansę.
Oczywiście, że nie! Zrobiłeś największy cringe tutaj, jaki tylko mogłeś.
On jest mega dziwny typ. No, wujek Łuki mocno i brutalnie, ale ja takiego wujka Łukiego właśnie lubię. Ale ten jest taki natręt.
Jak masz jakiś pomysł, to zrób to.
Jezus.
O ja pier...
To była moja próba, to była moja próba, żeby pokazać, że się nadaje.
Chory, chory typ. Mega, mega kurwa dziwne. Mega dziwne. To ja się właśnie takich ludzi boję. Takich, którzy nie rozumieją słowa nie. To jest pojebane.
Wziąłem gitarę. Wziąłem samochód! Żony nie, nie brałem. Za to moją mamę przedstawiam wam.
Ma gitarę, ma samochód, żony nie ma, ma swoje pięć minut.
O kurwa. Ej, mentalnie oczy mi krwawią, a dusza została rozbita na tysiące kawałków. To jest złe. I ja jestem ciekawa, jak ta matka się na to zgodziła. Na którym etapie, kiedy on jej tłumaczył plan, na którym etapie ona powiedziała: ej, dobra, robimy to, to jest zajebiste, na pewno się dostaniesz. Nie dość, że siebie upokorzył, to jeszcze mamę, no. Jak się sprawuje uchwyt na słuchawki, który ci wysłałem, jeżeli to ty zrobiłeś ten w wydruku trzy D, ten, to cały czas jest przy moim biurku, idealnie się wpasowuje w słuchawki, korzystam codziennie.
Dostałam się.
Także to, to mógł być najlepszy prezent urodzinowy, jaki dostałam. A jest to chyba wydrukowane w tym, drukarce trzy D. To jest dokładnie to, co potrzebowałam. O kurwa, rozjebałam. Nie, nie, jak to naprawić? Nie! Jak ja to zrobiłam? Ej, nie! To był jakiś element, on spadł. Ja go nie widzę. Nie! Kurwa! Widzę. O nie, wpadł pod komputer. Dobra, mam go. Jezus Maria, dobra, teraz jak to naprawić? Tu się coś urwało. Kurwa, teraz to w to nie pasuje. Jakim cudem? Nie wierzę w to, no! Okej, dobra, wkręciłam to.
Nie ściągam tego. Zamocowałam, działa. Pierdolę to, prawie sobie palca złamałam. O, Menders. A Menders, wiesz, że miałam pożar w domu? Kuchnia nam się zapaliła. Jak? No nie piszesz, nie dzwonisz, to kiedy ci mam coś opowiedzieć? Co? Ty myślisz, że co, to jak przy, przyjdziesz raz na czas i że ja y, będę ci tu wszystko opowiadać. Lol. Ja odpowiadam ci na każdą relację na I G. Dla mnie odpowiadanie na relację na I G to nie jest wiadomość do kogoś, która rozpoczyna bądź kończy rozmowę. Dla mnie wiadomość, co tam, albo konkretne pytanie najlepiej zadane, to jest rozpoczęcie rozmowy. Zresztą wiesz, bo odpisuję ci tylko na twoje długie litanie. Piszesz, albo do ciebie odzwaniam. Halo?
Mario sześćdziesiąt dziewięć a
Cześć, co tam u ciebie?
A spoko, streamuję sobie, jesteś na głośniku, co tam?
dziesięć złotych. Widziałem.
No, że kto odpowiada na relacje na Instagramie, nie?
Realnie.
I ten, ale w pracy jesteś, mówisz, tak?
No ale bardzo dobrze się czuję. Dziękuję w ogóle za telefon. Bardzo mi miłe, że, że z taką inicjatywą tutaj wychodzisz, żeby, żeby ze mną porozmawiać.
No. A jak tam mieszkanko?
To, to bardzo, bardzo miłe.
No, a jak tam właśnie mieszkanko? Jak tam się mieszka?
No, spoko, spoko się mieszka. Fajnie jest. Hmm?
A ugotujesz mi kiedyś obiad?
No, nawet dzisiaj będę robić gotowanie na streamie.
Serio?
Mhm.
Widzisz, jak ja cię wyczuwam? A na parę putówkę co byś chciała dostać?
No, na, na parę to bym cię musiała najpierw zaprosić, nie?
A, no bo tam mówiłam, co gotujesz na obiad?
Na obiad gotuję krupnik i, i robię pieczone udka z kurczaka z pire ziemniaczanym i sałatką.
Uuu, a jaka sałatka?
Sałata, pomidor, ogórek, cebula, serfeta i sos francuski.
Fajne, fajne. Wiesz, co jeszcze jest fajnego francuskiego?
Co?
Pocałunek.
<clears throat>